Guys, ta pomadka to jeden wielki scam. Dla mnie odkrycie i to sztos totalny. Proszę nie wprowadzać w błąd, pomadki transferują się i to mocno. Dzisiejszy materiał jest o pomadkach Vinyl Ink marki Maybelline, które ostatnio sporo namieszały w sieci. Czemu namieszały? Bo pojawiło się mnóstwo bardzo sprzecznych opinii. Ja ten temat prześledziłam, testowałam je przez ostatnie tygodnie i dzisiaj właśnie dlatego przychodzę z tym materiałem. I od razu zaznaczę na początku, że ten materiał nie ma na celu wskazywania palcami, kto kłamał i w ogóle jakiegoś takiego śledztwa. Nie, to jest po prostu moja opinia, moje badania, bo myślę, że wiem, na czym polega trochę cały ten trik, skąd te sprzeczne opinie. Zarówno influencerek, ale też w komentarzach wasze opinie też w pewnym sensie się wykluczały. W ogóle Maybelline wypuściło 10 kolorów tej pomadki, w Polsce jest dostępnych 5. I piszą na swojej stronie tak. Odkryj zupełnie nowe winylowe wykończenie ust ze szminką Superstay Vinyl Ink od Maybelline New York. Ta płynna szminka zapewnia długotrwały połysk, niczym lakier do ust. Intensywny kolor utrzymuje się aż do 16 godzin, z gwiazdką oczywiście, nie rozmazuje się i nie ściera. Ble, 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 formuła wzbogacona, to szminka, która zmienia reguły gry. A tak, to jest mało ważne. Intensywny kolor, nie rozmazuje się i nie ściera. No i właśnie. Czy tak jest? Czy nie bardzo? Myślę, żeby zacząć od tego, żeby pokazać Wam mój sposób, który wypracowałam, który daje najlepsze efekty, czyli wyciąga z tego produktu taki totalny, totalny maks. Złapię ten taki czerwono-różowy, 30. On jest bardzo fajny, bardzo lubiłam ten kolor. Ogólnie ja nosiłam każdy z nich, ale wymieniałam się i tymi nasyconymi, i nude'ami, bo no właśnie, zauważyłam, że też część Waszych opinii jest różna w zależności od tego, jaki kto ma kolor. Ale zauważyłam też, że w materiałach sponsorowanych dla marki Maybelline, gdzie pokazywały osoby test tej pomadki i właśnie dotykały wacikiem, pocierały i w ogóle i nie było żadnego śladu na tych materiałach, to zauważyłam, że też tam dziewczyny miały przede wszystkim nudową pomadkę. A dzisiaj chcę pokazać na czerwieni, bo niezależnie od tego, jaki produkt weźmiecie do ust, zawsze na nudziaku będzie mniej widać, że po prostu się zjadł. Najpierw trzęsę tą pomadką, ona ma taki śmieszny naprawdę klik. Odkręcam i obcieram aplikator z obu stron i nakładam tej formuły naprawdę bardzo mało. Dosłownie te resztki, które tutaj mam. Ważne jest, żeby usta były całkowicie bez produktu. Czyli jeśli mam resztki podkładu, a już zwłaszcza balsamu do ust, to to na pewno ścieram.
Czekając aż wyschną, od razu też Wam powiem, że ja jestem mega dużą zwolenniczką wyjeżdżania poza swój kontur ust. I właśnie tak nosiłam tę pomadkę, ale tak naprawdę wszystkie produkty noszę w ten sposób. Jak znacie moje stare hasło, usta macie takie, jakie sobie pomalujecie, a nie takie, z jakimi się urodziliście. Malutko produktu i przykładam aplikator od zewnętrznego kącika i ciągnę do góry. Cyk. I on pozwala mi, ten aplikator, na naprawdę piękne i łatwe wypracowanie linii. Formuła jest bardzo kryjąca. Jak widzicie, tutaj wszystko jest pięknie, ładnie pokryte od razu przy jednym dotknięciu. I to samo robię z drugiej strony. No i nadbudowuję to, co tutaj mi zostało. I potem dół. Nie biorę żadnego drugiego zamoczenia. Wszystkie poprawki i wyciągnięcia bardzo łatwo robię właśnie przy pomocy tego aplikatora. To jest bardzo fajne, bo nie jest potrzebne nic więcej, żeby samą formułę nałożyć idealnie. Widzicie, jak ona pięknie kryje? Każda najmniejsza ilość formuły, niezależnie tutaj od koloru, ma ogromne krycie. I ona tak wygląda. Tak właśnie. Jeśli nic nie będziecie jeść, nic nie będziecie pić, tak właśnie będzie wyglądać przez cały czas, czyli będzie taka błyszcząca. I niezależnie od tego, ile nałożycie formuły, błysk będzie taki sam jak na samym początku, czyli teraz. Na stronie Maybelline nie jest dokładnie napisane, ile trzeba poczekać z tą pomadką, tylko że po prostu trzeba to zrobić. Wiem, że sporo osób czeka nawet do 20 minut przed pierwszym przyłożeniem czegoś do ust i zauważa wtedy znaczną poprawę tego, jak ten produkt się trzyma. Ja zauważyłam, że wystarczy u mnie dosłownie kilka minut, mniej niż 10 i potem nie ma żadnej różnicy. Bardzo możliwe, że to szybkie wysychanie u mnie, zastyganie jest spowodowane tym, że po prostu tej formuły daje mało, ale to, że warto, żebyście zapamiętali, że ona właśnie tak jak teraz wygląda cały czas. Można czasami się nie szczaić albo nie pamiętać o tym, że to jest produkt, który musi zastygnąć, bo po prostu wygląda tak samo, wiecie, to się nie wchłania, nie? Nic takiego absolutnie się nie robi i odczucie teraz. Bardzo ważne jest odczucie, bo odczucie niezależnie od czasu jest takie samo, jeśli pomadka jest na ustach. Czyli jeśli nie przytykacie nic do ust, jeśli nikogo nie całujecie, nic nie pijecie i nic nie jecie, to uczucie na ustach jest takie samo od samego czasu aplikacji, po nawet 5 godzin, właśnie jeśli nic z tymi ustami nie robicie. Czyli one są bardzo lekko lepkie. Nie wiem, czy to będzie może widać na zbliżeniu.
Bardzo lekko lepkie. To jest bardzo subtelna lepkość i ja mam wrażenie, takie uczucie, że czuję, że coś jest na ustach. To nie jest lekki produkt, ale to uczucie jest takie mokro przyjemne. Chodzi o to, że czuję, że coś okrywa moje usta, że coś na nich jest, ale w takim sensie bardziej ochronnym. Czy przyklejają się do tego czegoś w ogóle włosy? Tak, przez to, że ten produkt jest stale lekko lepki, dzięki czemu jest błyszczący, to tak, włosy mogą Wam się przykleić. Ta lepkość jednak nie jest duża. Zaraz będziemy to mierzyć i sprawdzać. Czekam, aż pomadka zastygnie i zrobimy test szkła, kartki papieru, wacika i będziemy też w cholerę mocno pocierać palcem. I zobaczycie, jak można też zrobić, żeby pomadka na przykład nie była widoczna przy odciśnięciu, bo mam też myk na całowanie, żeby nie zostawić śladu. A można tak pocałować, że zostanie ślad, słuchajcie, więc jakby można tutaj sfabrykować to, co chcecie, można taki efekt pokazać, o, na kamerze, jaki chcecie, żeby był osiągnięty, nie? Bo tak jakby trochę wszystko jest prawdziwe. Teraz przetestujemy trwałość. Po kolei będą to różne rzeczy, różne produkty, ale chcę, żebyście zwrócili uwagę, że każde kolejne dotknięcie może mniej zostawiać śladu przez to, że jest no właśnie tym kolejnym. Po kolei pójdźmy od szklanki. Po prostu zwykła szklanka i tutaj jest szkło. Więc w ogóle mogę tak się napić, że tak jakby lekko dotknę wargami, że zostawię tylko taki lekki, taki mikrotłuszczyk. I tutaj nic się absolutnie nie zmazało. Przetransferował się nie kolor, tylko ta lepkość, nie? Ale mogę równie dobrze bardziej objąć szklankę wargami i tego zostawić troszeczkę więcej. Jest tutaj minimalnie kolor, minimalnie, ale przede wszystkim ta lepkość. Kartka papieru albo chusteczka. To mi się wydaje, że chusteczka jest ciekawsza, bo bardziej widać lepkość, a to jest po prostu coś takiego totalnie białego. No i teraz tak, mogę pocałować, słuchajcie, tak całuję Wojtka, żeby nie zostawał ślad. Czyli tak. O, minimalnie zostało. Ale mogę równie dobrze przyłożyć, czekajcie, bo chcę bokiem to zrobić, żeby było widać, nie? Do ust, nie? I widać przede wszystkim kontur zewnętrzny. I to jest kluczowa sprawa. Nie było takiego momentu w trakcie testowania tych pomadek na przestrzeni no całego, całego kurde lata praktycznie, Gdzie nie miałabym problemu z tym, że brzegi zewnętrzne się rozmazują. I nie jest to stricte związane z tym, że ja pomadką wyjeżdżam poza usta, bo na dolnej wardze nie wyjeżdżam w tym miejscu. I to nie jest też tak, że mam bardzo dużo produktu nagromadzonego na brzegach, bo bardzo się staram właśnie, żeby jego było mało, żeby właśnie uniknąć tego, żeby się tak działo. Próbowałam na wszelkie sposoby zmieniać sposób aplikacji, noszenia, odczekania. Zawsze te brzegi zewnętrzne się odciskały. I też tak samo, jak widzicie tutaj na innych materiałach, kiedy jadłam coś takiego, wiecie, dużego gryzłam, to miałam brodę uwaloną. Jeśli zdarzały mi się jakiekolwiek wycieki bokami tej formuły, tej pomadki, czy jakieś takie mocniejsze rozmazy, były one jednak związane z tym bezpośrednio, że nakładałam formuły więcej, czyli jak dla mnie za dużo, po prostu. Widzicie też od razu, że po tych trzech, czterech dotknięciach w sumie już, dwa razy szkło, dwa razy chusteczka, sama pomadka jest mniej już błyszcząca. Jest tylko tak subtelnie, nie? Błyszcząca. Wacik teraz. Odbiło się o tyle. No i brzegi najbardziej. Jeśli przyłożyłabym go tak tylko, wiecie, tu, na sam dzióbek, to jestem w stanie tak to zrobić, żeby nie było widać, nie? Można czegoś tak nie docisnąć, a można docisnąć na maksa. To jest trochę takie... No a teraz po prostu spróbuję ją sobie rozmazać. Czyli nie dotykać o tak, bo tutaj prawie nic nie zostanie, ale o tak zrobić. I te brzegi się zawsze rozmarzą. Brzegi! To jest najśmieszniejsze, że ona na brzegach zawsze to robi. Ale też widziałam u innych osób, które właśnie pokazywały, że ona się rozmazuje. To ona się nie rozmazuje tu na całości. Ja naprawdę bardzo mocno teraz potarłam. Tu jest ledwo co. Ale brzegi? Widzicie? Bez problemu brzegi się rozmazują. Nadal są troszeczkę takie żywe. To jest dziwne w sumie, nie? No. Co jest w ogóle w tym wszystkim najlepsze? To, co sprawia, że ta formuła jest fajna, to to, że nawet jak ja to wyczyszczę, nie? Wiecie, jak ja wyczyszczę tutaj to wszystko, to zobaczcie, że ta formuła została na ustach, czyli mimo, i to jest duży plus, mimo że formuła się transferuje, znika z niej trochę błysk, to, uwaga, i to jest bardzo ważne, ona nadal jest na ustach. Mimo że sobie rozmarzecie, możecie to zetrzeć, to ona nadal jest na ustach, czyli nie robią się dziury, co sprawia, że łatwiej jest ten produkt, łatwiej jest Te usta potem naprawić. I jest to dość unikalne, bo większość formuł, której się rozmazuje, to po prostu znika z tego miejsca, nie? Dobra, to ja się tutaj naprawię, ale też pokażę Wam dokładanie. Dokładam ją przede wszystkim w tych miejscach rozmazanych, no i na całości bardzo cienką warstwę, żeby z powrotem przywrócić jej błysk, blask. A teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda ta pomadka po posiłku. Zwykle robiłam tak, że smarowałam się nią rano, przed śniadaniem albo tuż po śniadaniu, więc czasami jest ona po jednym posiłku, a czasami po dwóch. I jadłam w sposób kompletnie nieuważny, czyli nie patrzyłam na to, że mam pomadkę, co jem, w ogóle tego nie warunkowałam, po prostu sobie jadłam. I te wyniki były dość podobne, czyli ona się po prostu ścierała ze środka. Komfort noszenia tego produktu i on jest zawsze wysoki, słuchajcie. To trzeba przyznać temu produktowi. Dla mnie jest on bardzo komfortowy do noszenia. Przez to, że już zaczęło być zimno, to moje skórki na ustach pierwsze już takie, wiecie, suche, takie, a takie, że aż się chce gryźć, odgryźć i w ogóle, no to miałam takie skórki, a ta pomadka je, można powiedzieć, uspokoiła. Nie były tak bardzo widoczne po jej posmarowaniu, a na pewno nie były suche i nie było tego niemiłego odczucia. Więc jeśli chodzi o komfort, to tak, czuć ją na ustach i jest to naprawdę bardzo miłe. Ok, chcę Wam teraz porównać te pomadki z Maybelline do innych produktów, które mogą wydawać się podobne, które mogą dawać podobny efekt. I to są produkty, o których pisaliście w komentarzach pod materiałami właśnie z tymi pomadkami, czy to przypadkiem lepsze nie będzie coś tam. No i ja mam te produkty, przetestowałam te produkty, więc najpierw powiem Wam o produkcie, którego nie mam, bo bardzo nie lubię produktu tego typu i są to tak zwane takie trwałe pomadko-błyszczyki płynne, które są już od dawna. Max Factor wypuścił ten produkt w ogóle tak dawno temu, że ja się nawet wtedy jeszcze nie malowałam w ogóle. Ostatnio NYX miał też takie produkty, czyli wiecie, z jednej strony macie zastygającą pomadkę matową, ale to nie jest typowa zastygająca matowa pomadka tej nowej generacji, które teraz mamy, tylko bardziej taka sucha, taka wklejająca się, taka a z drugiej strony po prostu błyszczyk taki uff, uff. Ja nie lubię tych produktów. One mi się źle noszą. Ten błyszczyk się zjada, potem jest niemiło w ogóle. Bardzo dużo dyskomfortu mi on przynosi. No i jednak ten błyszczyk to jest typowy błyszczyk, który nakłada się potem na tą pomadkę, więc to się klei wszędzie. A jak za mało go dacie, to z kolei ta pomadka jest niekomfortowa i takie koło się zamyka. Nie lubię tych produktów właśnie z tego względu, że zawsze jest coś dla mnie nie tak. Wyglądowo, na pierwszy rzut oka, to prawda, mogą wydawać się podobne, ale nie niosą za sobą takiego komfortu, moim zdaniem, noszenia i dokładania, więc ja podziękuję za tamte. Drugi rodzaj produktu, który może być podobny, to winylowy błyszczyk. Ok, wezmę teraz kolor 50, czyli ten taki czerwony, on jest bardzo znany. Widzicie, tutaj mamy ten vinyl ink, a tutaj mamy czerwony błyszczyk winylowy z Too Faced.
No i co? Pięknie wyglądają. Pięknie wyglądają, ładnie się błyszczą. Mogłoby się wydawać, że to jest dokładnie ten sam produkt, ale zupełnie nie. Bo winylowy błyszczyk zawsze będzie bardzo nietrwałym produktem. Będzie po prostu zawsze błyszczykiem o wysokim błysku, o mocnej przyczepności, wysokim współczynniku lepkości, ale zawsze będzie super nietrwały. Będzie od razu schodzić po dotknięciu ust z czymkolwiek i będzie po prostu też się wylewać bardzo łatwo, zwłaszcza w kącikach zewnętrznych ust. Ja mam problem z produktami, które mi to robią, po prostu kiedy tylko mówię i dlatego, wiecie, średnio się polubiłam z tymi produktami, mimo że efekt jest przepiękny. Kto nie zwrócił uwagi na takie soczyste wargi, które mają mega kolor i bardzo mocny błysk. Tutaj użyję zwykłej lepkiej pomadki i zobaczcie, jaka jest różnica. Ona jest zupełnie dużo mniej błyszcząca niż ta Maybellinka Vinyl Ink. No i ona się bardzo łatwo będzie transferować, zawsze, nie? Można ją całą zabrać i przeciągnąć w inne dowolne miejsce. Tutaj chwilę specjalnie poczekałam. Zobaczcie, że tutaj, gdzie jest ta formuła, to nie jest tak błyszczący jak winylowy błyszczyk. Winylowy błyszczyk będzie bardziej błyszczący. Ale z kolei, jeśli chodzi o trwałość, no to widzicie. Tutaj ledwo kolor, a błyszczyk jestem w stanie cały zamieść. Tutaj przyciskam. Zobaczcie, przyciskam mocno, aż mnie palec w ogóle do krwi boli, nie? No i ledwo coś tutaj, ledwo coś idzie, nie? I to tak naprawdę z tego fragmentu, <laughs> gdzie nie jest stygnięte, szczerze mówiąc. To jest tylko taka krótka pokazówka na rączce. Nie bierzmy testu dłoni jako ostateczny wyznacznik pomadki, którą używamy na usta. To jest tylko takie łatwe zobrazowanie, bo chcę Wam pokazać różnicę między tymi produktami. Tint. Niektórzy myślą, że ten vinyl ink jest jak tint, ale pokażę Wam. Tinty po chwili wnikają w skórę, farbują skórę i w ogóle nie błyszczą, bo zachowują się trochę jak farbka, która wnika, a potem jej nie ma. No i tutaj widzicie, to w żaden sposób mi się nie rozmarze, ale no wiecie, skóra wygląda jak skóra tutaj, nie? Więc nie ma żadnego dodatkowego błysku, który ten vinyl ink ma w sobie. No to teraz grube podsumowanie. Podsumowanie będą dwa, bo jeden to jest wniosek taki, skąd te sprzeczności. Czy te kupione recenzje są nieprawdziwe, a cała reszta to nie kłamie? Czy to w ogóle jest scam? Bo nawet takie słowa padały ze strony osób obserwujących osoby, które robiły materiały na temat tej pomadki. No i powiem Wam, że widzę trzy obszary, w których coś zostało spieprzone I z czego wynika ta wielka dyskusja w sieci? Pierwsza rzecz to są niespełnione claimy producenta. Nie rozmazuje się i nie ściera. Tak mówi Maybelline, więc osoby robiące materiały też dla Maybelline na pewno miały to w briefie i musiały to pokazać i o tym napisać. I widzicie, odbija się, ściera się ta pomadka. Nie jest tak trwała jak produkty te z serii Maybelline Matte Ink albo w ogóle jak pomadki trwałe. Ale myślę, że tutaj też dochodzi drugi aspekt, czyli nazewnictwo. Maybelline pisze tutaj, że to jest winylowe wykończenie ust ze szminką Super Stay Vinyl Ink, czyli oni nazywają to szminką. Dużo osób nazywa to pomadką albo błyszczykiem. I teraz tak, ten produkt nie jest, mam wrażenie, żadnym z tych produktów. Jakby z żadnym z tych rzeczy. To jest dla mnie, nie wiem, winylowa szminka, winylowa pomadka. Winylowa pomadka płynna, tak bym powiedziała. Że winylowa pomadka płynna o przedłużonym trwaniu, ale nie trwała, nie zastygająca w 100%. Więc osoby, które myślą, że jest to błyszczyk, to mogą pomyśleć, że ej, to jest naprawdę super błyszczyk, bo żaden standardowy błyszczyk nie wytrzyma tak dobrze i tak długo na ustach. I tutaj jest jeden taki komentarz, chcę Wam zacytować. Najlepszy błyszczyk, jaki miałam do tej pory. Mega trwały, trzyma się prawie cały dzień, nie zbiera się w kącikach, petarda. I co, prawda? Prawda. Niektóre osoby spodziewają się, że trwałość tej szminki będzie, tak jak powiedział producent, czyli podobna do takiej zastygającej pomadki, nie? Takiej, wiecie, matowej, zastygającej pomadki. I tutaj tak, proszę nie wprowadzać w błąd, pomadki transferują się i to mocno. Takie pocałowanie ręki nie jest wyznacznikiem trwałości. No i jest w tym racja, jest też w tym racja. Jakby każda tutaj ze stron, chcę, żebyście zwrócili uwagę, że każda tutaj ze stron ma rację, bo jest to oparte na trochę zbyt przegiętym claimem producenta z jednej strony, a z drugiej strony produktem, który jest trudny do omawiania, bo widzicie, wymaga na przykład tutaj całego filmu iluś minut mówienia o nim, bo nie jest jakby żadnym z tych produktów, jest miksem produktów, które znamy, stąd to naturalne, że tak wiele z nas jest zawiedzionych, bo ma na przykład zupełnie inne oczekiwania. Może i odrobinę się odbija, ale mimo to jest trwała i bardzo komfortowa. Ładnie się zjada, bez problemu można dołożyć. Prawda? Totalnie prawda. Mam wrażenie, że odbija się nadmiar pigmentu. Sama mam jedną i podczas jedzenia się odbija, a mimo wszystko zostaje na ustach. To też jest prawdziwe. Jeśli jecie albo delikatnie, albo jakieś takie niewielkie posiłki, to albo używacie koloru, który jest nudowy, to faktycznie może nawet nie być widoczne, że od wewnętrznej strony ona Wam się trochę zje podczas jedzenia. Mam wrażenie, że to taka alternatywa dla osób z wiecznie suchymi ustami, żeby za bardzo nie przesuszało i coś zostawiało na ustach.
Tak, spoko, totalnie się też z tym zgadzam. Więc te wszystkie opinie i te wszystkie testy myślę, że nie miały na celu, wiecie, jakby przekłamywania, ale teraz dochodzi ten trzeci filar tutaj tych wniosków. Co jest bardziej prawdziwe? Czy lekkie przytknięcie ust, już tyle się nagadałam, lekkie przytknięcie ust, o, i pokazanie tak, czy o, zgniecienie ryja piąstką i pokazanie tak, bo mogę pokazać Wam te oba. I co tu jest prawdziwe? Bo ja uważam, że takie trochę żadne, bo oba są przegięte w obie strony i dlatego właśnie chciałam podjąć ten temat. I zanim Wam powiem, czy ja uważam, że warto i co sądzę o tych produktach, to tylko Wam powiem. Chciałabym więcej kręcić takich filmów, ale to tylko i wyłącznie zależy od tego, czy są jakieś takie hot produkty, więc piszcie mi o takich hot produktach, ale wiecie, teraz współczesnych, nie jakichś starych, które są jakieś takie zamieszane, są bardzo różne opinie i wydaje mi się, że jestem odpowiednią osobą też w odpowiednim miejscu i z odpowiednim stażem, żeby w taki sposób Wam je badać. Moja końcowa opinia jest taka, że ja się bardzo cieszę, że mam te produkty, są one moimi ulubieńcami, ale rozumiem totalnie głosy i te osoby, które były zawiedzione. A ja Wam powiem te zasady, które sprawiają, że one po prostu trzymają się znacznie lepiej i mogą wpłynąć właśnie na Waszą ocenę i na komfort Waszego noszenia. Więc tak, po pierwsze, musicie wstrząsnąć tą pomadką. Zawsze. Po drugie, musicie zmyć to, co macie na ustach. Podkład, puder, nie daj Boże balsam. Balsam sprawia, że totalnie Wam się wszystko odklei z ust przy pierwszym dotknięciu czegokolwiek. Serio, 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 naprawdę, od razu. Więc te balsamy i to wszystko. Kolejny krok. Bardzo mało formuły. Obetrzyjcie z obu stron ten piękny aplikator, bo on naprawdę jest dobrze stworzony. Punkt kolejny. Odczekajcie. Naprawdę odczekajcie, zanim podotykacie, bo się łatwiej przeniesie. I ostatnie. To też są kwestie indywidualne, wiecie. Może używacie na brzegach też takiego pokładu, który coś Wam zmienia. Może macie takie pH ust, albo takie właściwości, że w ogóle na Waszych ustach, które na przykład są albo bardzo suche, albo bardzo wywinięte, albo bardzo coś tam, jednak inaczej się nosi. Pamiętajcie jednak, że ten produkt zawsze się trochę odciska. Tak, jest cały czas lepki. Jeśli nie chcecie, nie lubicie, żeby przyklejały Wam się włosy, nie używajcie żadnych lepkich produktów, bo po prostu zawsze się będą przyklejać, nie? Zawsze się będą przyklejać, tylko że w tym wypadku ja nie widziałam przy tym delikatnym przyklejaniu, nie? O, widzicie? O, przykleję Wam, ale one, o, widzicie? Tyle się przykleiło. Więc tak, czuję, że się strasznie nagadałam. Ale czuję, że tak, że to było ważne. Mam tutaj przed sobą taki cały scenariusz, mam 3 notatniki w telefonie na ten temat w ogóle i wiecie ile materiałów z noszenia tej pomadki? Bardzo dużo. Jak Wam się podobał film, dajcie serducho i napiszcie w komentarzu właśnie o innych produktach tego typu. Dzięki, do zobaczenia, pa!